Ha! To jest Dolny Śląsk, synu, kraju tego serce. Kresowiaków jest tutaj naj, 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 najwięcej. Moje pokolenie nie gada o tym najczęściej. Nie tęsknię za Drohobyczem, choć otwiera mi się coś, kiedy o tym słyszę. O Szulcu, że wujków uczył rysunku, o ulicy Krokodyli, że babcia kuzyni tam chodzili. Drohobycz, Borysław, te domy jeszcze stoją, ale nie poleci babcia tam, wszyscy się o jej zdrowie boją. I komu wolno tęsknić? I komu wolno tęsknić? I komu wolno? To dobre pytanie. Tutaj przecież mieszkał Heinrich. Przyjechał tu, żeby przypomnieć sobie o mamie. W tej kamienicy mieszkali, na drugim piętrze była biblioteka. Jak robiliśmy remont, tata znalazł zdjęcia młodych chłopaków, co poszli na wojnę. Chłopców w mundurach, zamurowane w ścianie, zamurowane w murach. Synuś, obiad, kochanie. A babcia jak pamięta zaręczyny wujka, cioci. Co mam pamiętać? Skandal, dziadek wpadł w szał. Ja nie pamiętam, nic nie chcę pamiętać. Czemu to wszystko było trudne? I po co ci to, wujek? Ja to wyparłam, to było brudne. Nie wiem, nie wiem, co dziadek w głowie miał. Nie wiem, nie wiem, czego się spodziewał. Serce mnie boli, będę się kładła spać powoli. Przecież wiesz, co dziadek przeżył, przecież wiesz. O Wołyniu powiedział mi wujek. Mógłbym zarapować to, ale nie umiem. Taka twoja, moja mać. Idę spać.